Jak długi może być przewód H D M I? Chciałbym Wam pokazać przewód H D M I marki Unitek wykonany w technologii światłowodu. Produkt zapakowany jest w twarde, kartonowe opakowanie i uwaga, nawinięty na szpulę, co już nam sugeruje, że nie jest to przewód o długości jednego metra. Przewód podłączyłem do huba z wyjściem H D M I, hub do MacBooka, puściliśmy wysokiej rozdzielczości nagranie, by pokazać na żywo działanie kabla. Dobra, tutaj mamy nadajnik. Chodźmy do odbiornika i liczymy metry. Mamy już dziesięć metrów. Przewody światłowodowe mają to do siebie, że są stosunkowo cienkie i giętkie, proste do ułożenia. Przy miedzianym przewodzie ciężko powiedzieć, jaka musiałaby być grubość kabla. dwadzieścia metrów, schodzimy po schodach. dwadzieścia pięć, trzydzieści metrów, kończą się schody i wchodzimy powoli do sali konferencyjnej. trzydzieści pięć metrów. Przewód podpięty jest do gniazda H D M I w podłodze, a na projektorze widoczny nasz obraz. czterdzieści metrów przewodu H D M I. Nieźle, prawda?